Cześć, tu Karolina Pytlarz. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić takie proste karteczki dziecięce z tuszami disstress oxide oraz z takim folderem do embossingu, takie właśnie kółeczka i stemplem z Carabel Studio. Stempel mix mediowy, ale właśnie tu wykorzystałam sobie te koło. I folder do embossingu, nie wiem, czy jeszcze jest na sklepie, ale też fajnie by się sprawdziły takie paseczki, czy jakikolwiek, czy kropeczki zwykłe, czy jakikolwiek inny wzór. Te tuszowania właśnie takie kolorowe, myślę, że fajne właśnie tutaj nadają klimat dziecięcy, dlatego zapraszam do dalszej części filmu.
Na dociętych papierach embosuję sobie folder w różnych konfiguracjach, tak jak widzieliście, na przykład od góry tylko, albo na środku, albo właśnie docinam papier na wymiar folderu i właśnie taka mini kartka powstaje. Delikatnie właśnie szczoteczką przejeżdżam po wytłoczonych częściach. Im dłużej będziemy pocierać, tym kolor będzie mocniejszy, ale ja właśnie chciałam takie delikatne, delikatne dziecięce kartki. Teraz na kartce A cztery odbijam stempel. Robię to też oksydami, więc muszę kilka razy odbić, bo distresy no nie, nie, nie są zbyt dobre do odbijania, ale da się, także moje kartki są ze zwykłego papieru. To nie jest jakiś specjalny papier, ma powyżej dwustu gram, ale jak widzicie, też się świetnie nadaje. I tu Wam pokazuję właśnie, jak można budować sobie te kolory, ale tą kartkę finalnie <laughs> nie będę używać tej fioletowej. Zrobiłam ją na nowo.
Bardzo delikatnie przesuwam tym, tą szczoteczką po papierze, żeby właśnie nie porobiły mi się zamazy czy jakieś plamy. Staram się być bardzo delikatna. I teraz nie umiem się zdecydować, który kolor do którego. I układam sobie kompozycję. I moja propozycja tych kartek świetnie się nadaje, jeżeli właśnie mamy jakieś dodatki, a skończyły nam się papiery. Można potem te grafiki właśnie w ten sposób wykorzystać. Ja tutaj korzystam z kolekcji Safari Friends. Mam też troszkę kwiatków, ale tak jak, no tak jak widzicie, można zbudować i takie troszkę bogatsze kompozycje, i właśnie takie proste.
Kiedy już ułożyłam sobie kompozycję, podklejam wszystko na tekturkach. I jako że po przeprowadzce nie mogłam znaleźć napisów innych, to znalazłam takie stare z kolekcji dziecięcej, też Craft O'Clocka. To są chyba Mój skarb chłopczyk, czy jakoś tak to było. Taka pierwsza chłopieńca kolekcja, ale właśnie idealnie tutaj i słowami, i kolorami się wpasowało, także myślę, że fajnie to wygląda.
I teraz najprzyjemniejsza część, czyli chlapanie. Odcisnęłam sobie tuszę na, na mojej podkładce, spryskałam wodą i chlapię. Na początku starałam się chlapać <laughs> jednym kolorem, ale mm, trochę to było męczące, więc po prostu potem brałam sobie kartkę i chlapałam y, trzema, czterema kolorami, w zależności od tego, jak mi pasowało. Starałam się też chlapać kolorem, w którym odbite jest kółko. No i potem tak jak, tak jak czułam, <laughs> tak jak mi się wydawało, to chlapałam. I myślę, że te chlapania tutaj super się wpasowały. Poza kamerą dodałam jeszcze gdzieniegdzie takie kryształki. Możecie je zobaczyć na zdjęciach na samym końcu.
I tak prezentują się kartki. Jak widzicie, tutaj zrobiłam ich troszkę więcej. Na filmie zrobiłam te trzy, a tutaj zmieniłam tło, te, tamte były jednak dla mnie za ciemne, jak na takie właśnie, miały być takie lekkie, delikatne kartki dziecięce. I myślę, że te chlapania tutaj też Zrobiły fajną robotę. Są takie właśnie kolorowe i radosne. Tą sobie tutaj jedynie zostawiłam bez chlapań, bo tak mi się podoba, a też fajnie właśnie nadawałoby się to na kartkę dla kogoś dorosłego. <laughs> Myślę, że właśnie jakiegoś elegancika, nie wiem, wujka, żartownisia, czy, czy dla, właśnie dla, dla kogoś dorosłego, ale właśnie takiego z poczuciem humoru. Myślę, że będzie idealne. I zrobiłam też kartkę, został mi wycięty ten pelikan jeszcze i użyłam sobie tego długiego stempla i takiego stempla Motif Stamps Nelly's Choice z gwiazdkami i kółeczkami i dodatkowo właśnie też jeszcze pochlapałam kolorami, żeby właśnie też było tak dziecięco i delikatnie. Stempel z Agaterii i tak to wygląda. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam. Jeżeli tak, to oczywiście dzielcie się na grupie, oznaczajcie mnie. Mam nadzieję, że pomysł Wam się spodobał. No i tak jak mówiłam właśnie, myślę, że tutaj spokojnie sprawdzi się jakikolwiek inny folder do embossingu, a kartki właśnie wychodzą takie proste do koperty tej takiej podstawowej, nawet ciut mniejsze. Znaczy to, tutaj jest rozmiar dokładnie folderu do embossingu, a te są ciut dłuższe, no bo tutaj yy, zostawiałam też gdzieniegdzie po prostu biały ślad. Myślę, że to bardzo fajnie wygląda i też w miarę szybko się robi. Także dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam do sklepu i na grupę Kreatywny Świat Naszych Pasji. I do następnego razu. Cześć!